Na treningu boksu tajskiego pokazali mi wyjebany cios. Patrzcie, opuszczasz gardę o tak, walisz z lewego łokcia, po czym dajesz prawy low kick, prawy prosty i kończysz kopnięciem obrotowym w twarz. O kurwa, nieźle! Treningi muszą być ciężkie Karim też trenuje w pełni Mówił, że ćwiczą uderzenia na drewnianych słupach No tak, by wzmocnić piszczele No tak, ale u Karima to treningi dla lamusów Mój trener ćwiczy z nami ciosy na żelaznych drągach Nie! O kurwa, to musi boleć Kwestia przyzwyczajenia Po jakimś czasie już nic nie czujesz Teraz moje piszczele są jak ze stali ush, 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 ush. O kurwa, daj spokój Nie chciałbym być tym drewnianym słupem Chłopaki, nie mam czasu do stracenia. Muszę wymiatać na rozgrzewkę. Za tydzień mam walkę. To maria. Cześć! Daj spokój, ten koleś to zabójca. A, kurwa mać! morze jebany, kurwa, stary chuj!